Witam wszystkich bardzo serdecznie i słuchajcie, dzisiaj jest 5 sierpnia i jakby jedziemy i będziemy wchodzić na Trzy Korony. Co ja bym chciała jeszcze powiedzieć?
Że jeszcze jesteś śpiący, bo dobrze ci się śpi w namiocie.
Tak, jedziemy na Trzy Korony.
Mimo że jest 7:30, normalnie w domu wstajesz o 6, o 5, a tu śpisz do 7, 8, czasami 9, jakby ci pozwolić.
Jakbyś mnie nie obudził, to bym spał do 15.
No ja pewnie też, <laughs> gdyby nie budzik.
Ja spałem tak twardo, że nawet twojego budzika nie słyszałem, chociaż w tle.
Bo ja się obudziłem dzisiaj przed budzikiem. Dlatego dzisiaj nie dzwonił. <laughs>
W godzinie prawie 8 nie ma jeszcze nikogo na szlaku, przynajmniej tym.
My idziemy szlakiem żółtym od strony Sromowców Niżnych i jesteśmy na przełęczy. Przełęcz Szopka, tak zwana Chwała Bogu.
Przełęcz Szopka,
Wysokość 779 metrów. Na Trzy Korony jeszcze mamy 3/4 godziny. Na tamto ile to będzie? <laughs>
45 minut.
O, bardzo dobrze. A tutaj łączy się ze szlakiem z Krościenka, który ma podobną długość i podobną łatwość.
Niemożliwe, że aż 45 minut. Jesteśmy już prawie na szczycie. Zostało nam chyba 20 minut gdzieś. I jest fajnie. Spotkaliśmy takiego pana na szlaku, gadamy sobie. Jest mega fajnie. Idziemy takim czymś jakby... O kurczaczki, widok jest ładny. Uuu! Dzień dobry.
Przełom Dunajca.
Tak, ale tam jest jakby ta słowacka ta. Tam jest czerwony klasztor, tam widać, tam.
Aha, faktycznie. Ale mega.
Ale nie będziemy widzieli tej doliny, gdzie jest sokolica tam. Nie będziemy widzieli tej doliny.
Zobaczymy jak ze szczytu.
Zobaczymy, ale zobaczcie te chmury, no, pieniny są magiczne.
Wejście na Trzy Korony, bilet. Osoba dorosła 8 zł. Dziecko 4. Są tutaj też magnesy. A tam się pięknie mgła wyłania.
To ja się będę bał, że mnie
Przepraszam, że jestem taki zdyszany. A tak mam, jak wchodzę pod górę. <laughs>
Ej, w ogóle jesteśmy nad niektórymi chmurami. To jest mgła.
To prawda.
Ej, widzowie, wiecie, jakie są szanse na spotkanie salamandry plamistej?
Z tej strony pójdziemy.
Mega małe szanse. Czajcie?
Ona się ruszała, nie?
Jakby ona jest żywa, bo ona się przed chwilą ruszała.
Tak, ona przed chwilą się ruszała. Ona teraz jest może wystraszona, dlatego się nie rusza. Ale takie ma ubarwienie odstraszające, nie? Żółte. Pierwszy raz widzę w ogóle coś takiego.
A wiesz, jakie są szanse na spotkanie tego? Naprawdę. To jest gatunek pod wyginięciem.
Ale mega piękne.
Bo ja czytałem w mojej przewodniku o górach.
Także uważajcie na szlakach, tak.
Nie no, my to mamy farta.
Zobaczcie, szlak jest pusty. Kilka osób tutaj może przeszło, a może nawet nie. Bo to jest szlak zielony, z którym my schodzimy. Ona sobie na środku, o, rusza się, idzie, idzie dalej. Wspina się. Ale mega pięknie. Nie? Kurczaczek.
Pierwszy raz widzę taką jaszczurkę, która ma takie szalone ubarwienie. Bałem, ałem, bałem, ałem, bałem, ałem, bałem. Ałem, bałem, ałem, bałem, ałem, bałem, ałem, bałem. Ale to fajnie. Ałem, bałem, ałem, bałem, ałem, bałem, ałem, bałem. Jestem wariatki. No jestem wariatki.
Tak wygląda dziecko po zdobyciu szczytu. <laughs> Tak satysfakcja nakręca. Ale fajny potok, można się schłodzić.
Tak jak zwykle tradycyjnie schłodzę sobie głowę. Lubię schłodzić głowę, gdzie jakby się miał jakiś potok albo przy Dunajcu, schłodźcie sobie głowę.
Żony zjawy.
Potem wracając trzeba będzie iść pod górę.
Ja i tamta żółta. <laughs> Pokaż się zakapturzona zjawo. Wybieramy się na zwiedzanie zamku Czorsztyn.
Witam, będziemy straszyć ludzi w zamku.
Informacje praktyczne. Wejście. Osoba dorosła chyba... Ty ile?
Nie wiem.
Coś koło 7-8 zł. Dziecko coś koło 4-5. Zapłaciłem 12 zł za nas obu.
A wiecie co? Ogółem? O kurczaki. Coś chcę powiedzieć.
Parking jest pod samym zamkiem, znaczy nie pod samym zamkiem, pod kasą. Trzeba później jeszcze przejść tam ileś minut, tak?
5 minut.
Ale parking pierwsze półtora godziny, jeżeli pokaże się bilet na zamek, ma się za darmo. Jest fajnie oznakowane.
Ogółem widzowie, to są ruiny, nie? Jakby coś to są ruiny.
To jest na przykład kuchnia.
Kuchnia.
Znaczy, no tak, jak Natan powiedział, są ruiny, ale widzę, że jest częściowo odbudowywane, czyli jest zrobione zadaszenie, żeby się nie lało do środka.
Dyby, widzowie, no standardowo muszą być dyby.
Tutaj jest piekarnia. W tym miejscu znajdowała się piekarnia. Są wszędzie takie fajne tabliczki, ale słabo to widać.
Nie? A tam jest dziedziniec Zamku Średniego, tutaj.
Dokładnie.
Fajnie, to jest kozacko. W ogóle jakbyście byli samemu, w sensie jak ktoś jest tutaj, jest dorosły, chce mnie ogląda, no to tylko 8 zł płacicie, także no jest tanio, a jest fajnie. Prawda?
Mhm.
Ja tu jest chyba taka wyspa na tym jeziorze. Punktów zwiedzania. Tutaj na przykład jest drugie piętro Baszty Baranowskiego.
Oj, tutaj już nie ma zaparowanych szyb.
Nie, bo tu nie ma szyb.
Czyli widać więcej.
Ja, widzowie, już jestem ogółem w domu, ale filmy będą się pojawiały jeszcze przez jakiś tydzień, także tak to wygląda. Filmy się jeszcze będą pojawiać z Nati na szlaku, a potem już gaming, także kto się cieszy, łapka w górę. No i co? W sumie tyle. To do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!